Szanowni Państwo, wedle Waszego życzenia nagrywamy teraz drugą część, czyli prognozy z profesorem Simonem. Później profesora przedstawię, zresztą macie go przedstawionego w pierwszej części. I teraz, panie profesorze, jak ocenia pan obecny rozwój zakażeń w perspektywie najbliższych tygodni? Jak choroba się będzie rozwijać? Kiedy możemy się spodziewać szczytu? Jakie są pana prognozy?
Proszę Państwa, to jest trochę wróżenie z fusów jako takich, bo, bo przecież nie wiemy, jak to będzie przebiegało. Chciałem tylko Państwu przypomnieć, żyjemy w określonym miejscu y, Europy, w klimacie umiarkowanym, gdzie wszystkie rodzaje tego infekcje, zbliżone albo prawie identyczne, przebiegają masowo w okresie y, zimowo-wiosennym, prawda, i jesienno-zimowym. To jest szczyt zachorowań i w, tym, w tej sytuacji mamy, do, z tą sytuacją mamy także w tej sytuacji, w, w, w tym okresie. Proszę pamiętać, że ten SARS to nie jest jedyna przyczyna zapaleń płuc, które są nam masowo prze, przy, przy, przywożone. Tu też mamy przypadki grypy, choć jest ich już coraz mniej, prawda? Ale też są pozostałe wirusy, które mają bardzo podobny przebieg i czasem równie bardzo ciężki i śmiertelny. O tym się kompletnie zapomina i nie wiem dlaczego. To dotyczy to większości pacjentów. SARS jest dalej tutaj mniejszością. To jest pierwsza sprawa. Jest kilka modeli, jak to będzie przebiegało. Niewątpliwie, choć u nas jest bardzo późna interwencja władz, jeśli chodzi o e, walkę z tą epidemią, to jest, to jest to posunięcia są słuszne, celowe, ograniczające ryzyko transmisji. Chociaż to pewien fragment, prawda, postępowania, bo podstawą to jest służba zdrowia, pracownicy, no i profilaktyka czynno-bierna, której zupełnie nie ma w znaczeniu swoista, czyli szczepionki, surowice i tak dalej, która tutaj nie istnieje. Model może być taki. Wirus gwałtownie zmieni swój charakter, tak jak było z SARS-em i nagle przestanie się pojawiać, nikomu to, to specjalnie nie szkodzi, już nie ma tych przypadków. Może się tlić na niewielkim poziomie jak MERS na wśród, w rejonie Półwyspu Arabskiego. Nie wiemy, dlaczego taka gwałtowna mutacja nastąpiła i może już pozostać w naszym środowisku, prawda? Niemniej jednak musi przechorować określona liczba osób, które nabiorą, prawda, większość przecież nie wiemy, kto choruje, nabiorą, pojawi się tak środowiskowa odporność. Większość przechoruje, nabierze odporności i przestanie transmitować wirus między osobami jako takimi. My będziemy wiedzieli przy tej ilości testów. No i często częstości ludzi brak w ogóle dolegliwości, nikt się nie diagnozuje, jak nie ma, prawda, dolegliwości, że wirus się przestaje szerzyć populacyjnie, w związku z tym ryzyko zakażenia gwałtownie spada jako takiego, szczególnie dotyczy małych dzieci, które w ogóle nic nie demonstrują w większości. No ale spadło pytanie, dlaczego to tak jest, że mówimy, że nikt nie choruje poniżej sześćdziesiątego roku życia, a, a tu nagle zgon dwudziestolatki, dwuletniego dziecka. Tak, proszę panią, w każdej, proszę państwa, w każdej populacji są osoby, które albo są niezdiagnozowane, albo mają ukryty defekt, bo jak się mówiło o szesnastolatce, która zmarła we Francji, oglądałem jej zdjęcie, to przepraszam, pełnym szacunkiem dla tej osoby, wy, no wyglądała jednak, że nie, albo, albo była niedożywiona, kachektyczna, albo brała, e, paliła przewlekłą marihuanę, bo miała taki wygląd, to nie znaczy, że robiła to jako takim. A więc trzeba wziąć pod uwagę bardzo wiele elementów, które sprzyjają. Ktoś może mieć na przykład astmę.
No, niby prawie zdrowy, tylko ma astmę, nic się specjalnego nie dzieje. Proszę Państwa, nich to stanowi śmiertelne zagrożenie życia infekcja. Proszę Państwa, jest deficyt niedobór odpornościowy. My często w późniejszych latach to rozpoznajemy, bo ktoś częściej choruje, infekcje takie, siakie, owakie, dwudziesty piąty rok życia, a tu wychodzi, że ma niedobór odporności. Umierają człowiek czterdziestodwuletni, młody człowiek jeżdżący, ale skąd Państwo wiecie, że on wcześniej nie ćpał, nie pił, nie ma jakichś defektu, nie ma zaburzeń metabolicznych, które były nierozpoznane. I tak trzeba to oceniać. Praktycznie zdrowa, silna osoba szansę na ryzyko ciężkiego przebiegu i ewentualnie zgon, prawda, z powodu zapalenia płuc ma znikome. Ale na grypę chorują różne też osoby, niekoniecznie e, schorowane, te, też zupełnie zdrowe i, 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 i też giną.
Panie profesorze, czy lekceważenie zaleceń zostań w domu wpływa jakoś na rozwój koronawirusa? Co pan by tutaj doradzał? I czy wychodzenie w małych grupkach ma sens, czy jednak należałoby pozostać w domach?
Proszę Państwa, no wirus się szerzy często bezwiednie, my o tym po prostu nie wiemy, szczególnie o tym ludzi, którzy są bezobjawowi. Jednak zalecałbym ludzi z chorobami przewlekłymi, ludzi starszych wiekowo, szczególnie bardzo starych, pozostanie w domu, ograniczenie też tych dla nich ważnych kontaktów rodzinnych z wnuczkami czy wnukami, ponieważ one mogą przenosić ten wirus. Niestety, jak ktoś ma osiemdziesiąt kilka lat, ma rozedmę płuc, pali papierosy, pije sobie drinka wieczorem, tak się zakazi tym wirusem, to gwarantuję Państwu, że nie przeżyje. To nie ma najmniejszej kwestii. To jest, to, tak będzie to przebiegało, gdzieś jest finis vitae, prawda, też tego systemu odporności i niestety, niestety tak jest. Natomiast pozostałe osoby powinny absolutnie przestrzegać zaleceń władz państwowych, które całkowicie popieram i się z nimi utożsamiam. Ograniczenie kontaktów. Zachęcałbym do używania masek, zachęcałbym w publicznych środkach lokomocji i wszędzie w sklepach jednak noszenie rękawiczek, których niestety nie ma w nadmiarze ani masek, ani rękawiczek, ani tego wszystkiego. Niemniej jednak ograniczyć te kontakty. To nie znaczy, że jak ktoś biega się na bieg, wychodzi z psem, prawda, nie w grupie, idzie na spacer z rodziną, to, to jest oczywiście skrajne, skraj, skrajne restrykcje, których chyba się nie utożsamiam. Natomiast wszystkie pozostałe tak. Kina, teatry, restauracje, to wszystko tam, gdzie się gromadzą ludzie. Zwróćcie Państwo uwagę, skończyły się te wszystkie towarzyskie spotkania, no to sklepy są przepełnione, te wielkie, wielkometrażowe. No to jest absurd. No, w jednym miejscu walczymy, w drugim umożliwiamy szerzenie się. Jak to zrobić? Chyba nie ma złotego środka praktycznie. Albo wpuszczać mniej pacjentów, albo obowiązkowo rękawiczki, maska przy wejściu na teren takiego obiektu. Nie masz, nie wchodzisz, w ogóle nie ma o czym dyskutować. I no, państwo musi jakoś sobie radzić. Przecież są zakłady pracy, gdzie tysiące ludzi pracują. Przecież gospodarka nie może całkowicie stanąć. Przecież nie jesteśmy, to jest, byłaby wtedy na granicy wojny, prawda? No to, to, to tak nie można. No.
Panie profesorze, porozmawiajmy o maskach, ponieważ wydaje się, że tutaj jest spore zamieszanie, ludzie nie bardzo wiedzą, gdzie, które, jakie maski. Proszę powiedzieć, co pan sądzi o tych mask- maseczkach szytych na początek, szytych przez ludzi? Gdzie tych maseczek można używać i czy w ogóle należy ich używać?
Proszę Państwa, to jest niesłychanie piękna, Szlachetna postawa w, w czasach, kiedy yy, tak jesteśmy skłóceni, nawzajem się nie lubimy, prawda, i mamy skrajnie różne poglądy nawet na każdy temat jako takim. Często niezrozumiałe, bo zawsze się uważam, z mojego punktu można dogadać, mając różne y, poglądy na dany temat. Niemniej jednak maski szyte przez ludzi no, szlachetnych, z materiału nie wiadomo, kompletnie się do tego nie nadają. Są maski przeciwpyłowe głównie i poprawiają nastrój osoby szyjącej i nastrój, który otrzymała ta osoba. Natomiast przed niczym nie zabezpieczają. Ta maska, którą używa pani redaktor, to jest zupełnie nieprzydatna w znaczeniu szerzenia się wirusa, jeśli ja miałem wirus i zakażał panią w trakcie tej, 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 tej mojej wypowiedzi. Natomiast ogranicza wydalanie kropel przez panią w kontakcie z innymi osobami. To oczywiście w tą stronę działa. Generalnie maski nie chronią, chronią osobę, która coś wydala, żeby nie zakażała innych, ale słabo chronią w drugą stronę jako takim. Wiele krajów nie zaleca. Sądzę, że w naszych warunkach lekceważenia wszystkich możliwych przepisów zachęcałbym używanie masek u wszystkich osób na zewnątrz. Oczywiście poza tym, kto biega gdzieś po wałach nad Odrą we Wrocławiu czy po parku, no to to w ogóle nie ma sensu.
Ale maski chirurgiczne wystarczą do chodzenia.
Nie wystarczą, one się nie nadają, one, one głównie uniemożliwiają zakażanie pacjenta w trakcie drugiego zabiegu przed śliną, katarem czy, czy wydzieliną nosowo-gardłową u chirurga zmęczonego, operującego. To ma takie znaczenie. Natomiast jak pani wie, i były takie sytuacje także w tym szpitalu, że chirurg używający takiej maski niestety prawdopodobnie pozakażał pacjenta.
Maskę, którą pan ma, to jest maska P dwa. Ona jest do czego przydatna, profesorze?
Właśnie przy takich rodzaju schorzeniach wirusowych, choć dla naszych pacjentów, jeśli będą na specjalnych takich tlenoterapiach pod ciśnieniem, gdzie będzie wyrzut tych, tych pyłów, będziemy musieli używać wyższego gatunku masek, których niestety nie ma.
Mówimy o maskach z filtrami HEPA. Tych brakuje najbardziej.
HEPA i bardziej, no i F trzy, F trzy, F cztery jako takich nam są bardzo potrzebne. No niestety nie było ich w magazynach, nie zostały zabezpieczone. No.
Czy może dojść, ludzie się obawiają, czy może dojść do nawrotu epidemii jesienią i czy ktoś, kto przechorował koronawirusa, może ponownie zachorować na koronawirusa?
Proszę Państwa, tego nie można wykluczyć, ale generalnie przedstawiłem Państwu kilka takich możliwych scenariusz, scenariuszy, jak to będzie przebiegało. Jeśli wirus zmutuje i przestanie być agresywny, to w ogóle to się nie powtórzy. Wydaje mi się, że on pozostanie tak jak szereg szczepów grypy, co roku się zmieniają, ale pozostają niektóre i trwają wiele lat, mimo że są następne dominujące i on będzie się w niewielkim procencie pacjentów, yy, przypadków szerzył dalej i dalej, aż do bezwzględnie szczepionkę. Wtedy to będzie zdarzało się rzadziej. Prawdopodobnie on się tak wstrzelił w nasze środowisko w tej chwili, w naszą populację ludzką, ogromną w tej chwili, prawda, ileś miliardów, osiem miliardów ludzi na świecie, że będzie krążył. Póki nie będzie szczepionki, prawdopodobnie go... Szczepionki całkowicie nie eliminują jako takie, ale ograniczają się szerzenie.
Niemniej jednak on się będzie szerzył i trzeba liczyć się z zachorowaniami właściwie przez najbliższe, najbliższe lata, sporadycznymi prawdopodobnie, póki nie będzie szczepionek.
W tej chwili w szpitalu przy ulicy Koszarowej jest osiemdziesięciu pacjentów i chorych na koronawirusa i z podejrzeniem. Pana, pana zdaniem tych zachorowań będzie więcej, znacznie więcej. Jak pan to ocenia?
No niech pani doda do tego, proszę panią, sto osiemdziesiąt osób zakażonych, którzy już wyzdrowieli albo są w izolacji domowej jako takiej. Skala zgonów w tym kontekście jest niewielka, na razie cztery osoby, no dwie mamy w stanie zagrażającym życiu, więc w dalszym ciągu jest to niewielka skala. Yy, czy będzie narastało? Na pewno tak, to w ogóle nie ma kwestii. Jak takie są wahania temperatury, ciepło, a potem gwałtownie zimno, prawda? No to nie ulega kwestii, że ludzie no, wyjdą na zewnątrz bez zachowania jakiegoś bezpieczeństwa w cieplej temperaturze, a teraz się przechłodzą z kolei i, i będą te infekcje. Ale przypominam Państwu, większość problemów mamy z innymi wirusami, koronawirus jest tylko fragmentem. Ale też trzeba wziąć pod uwagę, że przy takiej koncentracji na jednym problemie my zaczynamy tracić ludzi, którzy mają inne schorzenia. Akurat w moim przypadku, gdzie ja też się zajmuję w dużym stopniu chorobami wątroby, tracimy praktycznie pacjentów z ciężkimi chorobami wątroby, z nadciśnieniem wrotnym, krwotoki z przewodu pokarmowego, z nowotworami wątroby. Ich nie diagnozujemy, bo nie mamy gdzie i możliwości i, i, i w ogóle czasu i zaplecza ludzkiego, żeby ich wszystkich diagnozować. I być może te straty dodatkowe, niezwiązane będą większe niż straty spowodowane samym wirusem. Nie wiem, jak będzie u nas epidemia. Co innego, jak to będzie dziewięć piętnaście tysięcy, prawda? A jak będzie to sto do stu pięćdziesięciu tysięcy?
Dziękuję.